Cześć! Dzisiaj chciałam zaprosić Was do wyjątkowej podróży. Do podróży bliżej słońca, bliżej wiosny, bo zewsząd dochodzą mnie głosy wyczerpania, zmęczenia, frustracji czy braku sił witalnych. Pracuję z energią i ciałem już od bardzo wielu lat i wiem, że ten etap przesilenia, w który przechodzimy, jest wyczerpujący nie tylko na poziomie psychicznym z powodu braku słońca, ale też na poziomie emocjonalnym i fizycznym. Dlatego zapraszam Cię do wyjątkowej podróży. Podróży do wnętrza siebie, w której odnajdziesz harmonię, zdrowie i wewnętrzną siłę. Medytacja ta jest przestrzenią samoregulacji i uzdrowienia, takim subtelnym procesem, który pozwoli Ci zsynchronizować się z naturalnym rytmem, z naturalnymi sezonami, bo wiosna to czas odrodzenia. Natura budzi się do życia, świat staje się jaśniejszy, a my też jesteśmy częścią przyrody. Mamy w sobie potencjał do rozkwitu. W tej medytacji połączymy się z energią wiosny, by napełnić nasze ciało nową siłą, odnowić umysł i otworzyć serce na świeży, życiodajny oddech. To czas, by pozwolić przeszłości odejść, to czas, by świadomie wybrać zdrowie, równowagę i regenerację. Dlatego w trakcie tej podróży obudzisz w sobie takie trzy aspekty, przywołasz do siebie takie trzy energie. Obudzisz zaangażowanie, by w pełni uczestniczyć w swoim życiu, czuć moc i świadomość kierowania swoją własną energią. Poczujesz głęboki szacunek do swojego ciała i umysłu, pozwalając im odnaleźć swój naturalny rytm i harmonię. I przywołasz odpowiedzialność, rozumiejąc, że masz wpływ na swoje zdrowie i samopoczucie, że Twoje wybory kształtują Twoją rzeczywistość. Ta medytacja jest jak delikatny deszcz, który nawilża ziemię, budząc ją do życia. Każdy Twój oddech będzie falą tej odnowy, przynosząc regulację na poziomie ciała i ducha. Zapraszam Cię w tą podróż. Znajdź wygodną pozycję. Pozwól sobie na chwilę spokoju i zacznij oddychać tak, jak lubisz. Zaczynamy. Siedzisz już wygodnie, możesz się położyć, jeśli tak będzie Ci wygodniej. I zaczynasz spokojnie oddychać. Weź głęboki wdech Poczuj, jak świeża, czysta energia wypełnia Twoje płuca. I powolny, spokojny wydech. Niech całe napięcie odpłynie jak nurt wiosennej rzeki. Spokojny wdech, który wypełnia Cię odżywczą energią, każdą pojedynczą komórkę Twojego ciała. I spokojny wydech, który uwalnia wszystko, co już Ci nie służy. Oddychaj. Obserwuj, jak powietrze łagodnie wchodzi i wychodzi, niczym ciepły wiatr muskający skórę. Każdy Twój oddech to fala życia. Fala, która budzi ciało do samoregulacji. Fala, która przywraca równowagę, regenerację, siłę. Poczuj, jak jesteś w nieustannym połączeniu z energią źródła wszechświata. Jesteś w nieprzerwanym polu i połączeniu z energią nieskończonych możliwości. Energia wszechświata wspiera Cię i wypełnia swoim światłem. Od czubka głowy aż po koniuszki palców. Czujesz, jak przez Twoje stopy wypełnia Cię niekończąca się moc Matki Ziemi. Poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Wypełnia Cię czerwone, odżywcze światło. Od stóp aż po czubek głowy.
Oddychasz spokojnie. Poczuj, jak nowa energia rozkwita w tobie. Tak jak wiosenne liście rozwijają się w promieniach słońca. Każda komórka, każdy mięsień, każda tkanka, wszystko w tobie budzi się do życia. Czujesz delikatne mrowienie, czujesz energię, ciepło. To regeneracja, odnowa i harmonia w Twoim ciele. Teraz z każdym oddechem wypełnisz się energią zaangażowania, energią wewnętrznego ognia. Poczuj, jak z poziomu Twojego serca pulsuje w Tobie ciepły, jasny płomień, pulsujący mocą. Nie pali, nie przytłacza. Rozświetla Ciebie i Twoją ścieżkę. Napełnia Cię siłą, determinacją i świadomością, jak dbać o siebie i podążać swoją najlepszą ścieżką. Głęboki wdech, przyjmuję zaangażowanie i spokojny, oczyszczający wydech. Uwalniam wątpliwości i zwątpienie. I jeszcze jeden. Przyjmuję zaangażowanie i wydech. Uwalniam wątpliwości i zwątpienie. Poczuj, jak Twoje ciało odpowiada. Twoje serce bije mocniej. Twoje myśli stają się klarowne. Czujesz gotowość, by świadomie podążać swoją drogą.
Teraz pozwól, by wypełnił Cię szacunek, uczucie uszanowania, energia wody, która łagodnie płynie w Twoim wnętrzu. Jest spokojna, kojąca, harmonijna. Tak jak wiosenne deszcze karmią ziemię, tak i Ty karmisz siebie troską, czułością i akceptacją. Spokojny wdech, przyjmuję szacunek i uwalniający wydech, uwalniam napięcie. Spokojny wdech, wypełniam się szacunkiem i spokojny wydech, uwalniam napięcie. Poczuj, jak Twoje ciało rozluźnia się w tej energii. Twoje mięśnie puszczają napięcie. Twoje myśli stają się łagodne, a Twoje serce otwiera się na harmonię. Jesteś częścią natury. Jesteś doskonały w swojej obecnej formie. Twoje ciało i umysł współpracują, by dać Ci zdrowie i równowagę. Teraz przyjmij do siebie uczucie odpowiedzialności. Przywołaj je razem ze stabilnością ziemi. Poczuj stabilność Matki Ziemi pod stopami. Poczuj jej moc ciepłą, wspierającą, stałą. Ziemia nie ocenia, nie wątpi, nie szuka wymówek. Ona po prostu jest, tak jak ty. Jest silna, jest stabilna, jest gotowa, by cię wspierać.
Spokojny wdech, przyjmuję odpowiedzialność i uwalniający wydech, wydycham ograniczenia. Spokojny wdech, przyjmuję odpowiedzialność i oczyszczający wydech, uwalniam ograniczenia. Poczuj, jak Twoje ciało właśnie się gruntuje. Czujesz swoją siłę, swoją sprawczość. Każda decyzja należy do Ciebie. Każdy wybór należy do Ciebie. Masz moc kształtowania swojego życia. Masz moc tworzenia harmonii. Masz moc uzdrawiania ciała i duszy. Osadź się w tej rzeczywistości. Poczuj, że jesteś twórcą swojego zdrowia. Poczuj, jak reaguje Twoja energia, jak reaguje Twoje ciało. Jesteś twórcą swojej równowagi. Poczuj to w swoim ciele, poczuj to w swojej energetyce. Jesteś twórcą swojego życia. Poczuj, jak sobie to uświadamiasz. Poczuj to całym sobą. Poczuj to swoim ciałem i swoją energią. Teraz powoli, kiedy procesy właśnie się ugruntowują, będziesz wracać do tu i teraz. Weź ostatni głęboki wdech i spokojny wydech.
Poczuj, jak Twoje ciało tętni nową energią. Twoje serce bije rytmicznie, stabilnie, pełne życia. Twoja skóra czuje się ciepło. Twoje myśli są jasne. Twoje ciało jest silne i zharmonizowane. Jak natura, tak i Ty rozkwitasz. Budzisz w sobie nowe życie, nowe możliwości i nową siłę. Gdy poczujesz gotowość, powoli zaczniesz poruszać palcami, otwierać oczy i wchodzić w nową rzeczywistość z nową mocą i energią. Pamiętaj, że jesteś zdrowiem, jesteś równowagą i jesteś mocą. Dziękuję Ci za dzisiejszą podróż i za to, że zdecydowałaś się wziąć w niej udział. Mam nadzieję, że dzisiejszy proces pomoże zregenerować siły witalne, emocjonalne, psychiczne i te energetyczne w ciałach subtelnych, o których często nie mówimy na głos. Pozostaję do dyspozycji wszelkiego kontaktu, gdybym w czymś jeszcze mogła pomóc. A na dzisiaj żegnam się i do usłyszenia w kolejnej medytacji.